Otwórzcie podręczniki na stronie 45 i przeczytajcie cały temat.
Ach, pieprzona buda! Kiedy wreszcie będzie ten dzwonek? Chcę iść do domu! No wreszcie, najwyższy czas.
Widziałaś ostatnio Sarę? Dawno nie było jej w szkole.
No i bardzo dobrze. Nie lubię tej głupiej suki.
Siemanko, co tam?
Ej, idziesz z nami pograć w koły na hali? Brakuje nam tylko jednej osoby.
Nie, pojebało was, mam ważniejsze rzeczy na głowie, zresztą nawet nie lubię gier zespołowych, dobra, nara.
<laughs> Pewnie znowu jest ktoś na komputerze, ale wiesz co, jak wolisz.
Synek, jedziesz z nami w góry?
Nie tam w dupie, nie chce mi się. Wolę zostać w domu, tam jedźcie sami.
Okej, jak chcesz. Tylko ciekawe, co będziesz robił. Baw się dobrze.
A tak się akurat składa, że ja już wiem, co będę <laughs> robił w ferie. O nie.